Przepiękny szlak ponad chmurami na najwyższy szczyt Japonii, górę Fuji. Opowiemy Ci wszystko, co musisz wiedzieć przed pójściem na Yoshida Trail. Kawusia gotowa? Super! A więc zdobądźmy razem ten wulkan.
Cześć, witam się z wami zjarany hawajskim słońcem. Właśnie dotarliśmy do naszego pierwszego noclegu w Japonii. Jutro wyruszamy na Fuji. E, dostaliśmy w ogóle do spania kimonka, w którym właśnie się przed wami prezentuję. O, wszystko zarobiste. E, tutaj śpimy na futonach. Widok mamy na górę Fuji. Niestety tego nie widać, bo jest ciemno. Rano mam nadzieję, chociaż też musimy wstać koło po czwartej, żeby zdążyć na pierwszy autobus. Idziemy jutro na górę Yoshida Trail. Tutaj mamy naszą ubikację, oczywiście japońską. Deska jest podgrzewana, ma jakieś przyciski, które nie ogarniam jeszcze, jak funkcjonują, ale na pewno wszystko przetestuję. Generalnie zajebiście.
Akurat nikogo nie ma, to pokażę Wam, jak wygląda japońska, taka współdzielona, tradycyjna łazienka. Jest tutaj właśnie takie pomieszczenie. Mamy lustra, umywalki, suszarki. Tutaj są takie koszyczki, gdzie zostawiamy swoje ubrania i jakby rozbieramy się do naga. Tutaj są takie maty, na których później się stoi, jak wychodzisz mokry z pod pry-, jakby spod prysznica, żeby się wytrzeć. I teraz tak. Mamy tutaj takie stanowisko i ludzie generalnie na tym siadają. Ja na tym nie siadałam, tylko zrobiłam sobie taki jakby prysznic. I są tutaj właśnie kilka takich stanowisk. I zasada jest taka, że właśnie najpierw mm, bierzesz prysznic, myjesz swoje ciało, włosy i tak dalej, a później wchodzisz do takiego basenu. Nie pytajcie mnie, dlaczego ta woda jest żółta, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że są tam dodane jakieś, um, jakieś olejki czy coś. Tak, no i tak to wygląda. Później jak posiedzisz sobie w tej gorącej wodzie, to wracasz tutaj, ubierasz się, wycierasz i, i gotowe. I właśnie ważne jest to, że nie wchodzisz tam w żadnym ręczniku ani nic, tylko jakby mm, wszystko zostawiasz tutaj.
Cześć, jest następny dzień, szósta rano, a my w drodze na autobus na e, górę Fuji. Czy na autobus na stację początkową, na górę Fuji musimy wejść sami. E, idziemy też do seven eleven kupić sobie jakiś prowiant na cały dzień, bo tyle będzie trwał ten szlak, wrócimy wieczorem. E, I co? Lecimy. Mamy nadzieję, że podołamy. Ale to jest super. E, zaraz pokażę Wam drugą kamerkę, jak wygląda to miasto, jak się budzi do życia. Dojechaliśmy autobusem do stacji startowej na Yoshida Trail. E, zaraz zjemy sobie śniadanie. E, tu jest właśnie takie mm, miejsce właśnie początkowe, jest tutaj restauracja, e, są tutaj łazienki, wszystko jest tutaj fajnie przygotowane. E, I tutaj mamy też mapkę, jak tutaj ten cały kompleks wygląda. Są parkingi właśnie dla autobusów, dla samochodów. I tutaj zaczyna się e, nasz szlak i tu jest właśnie kierunek, w którym będziemy iść. Jest kilka szlaków na górę Fuji. Nasz jest najdłuższy, ale najprostszy. E, I co? Będziemy Wam pokazywać, jak to wygląda. Jesteśmy na punkcie startowym, a już mamy takie widoki. A to, gdzie dzisiaj chcemy wejść, to ten biały obłoczek u góry. Góra Fuji na y, wielu zdjęciach właśnie przedstawiona jest jako taka mm, otoczona takim białym puszkiem, takim a la puddingiem właśnie na szczycie. I wydaje mi się, że dzisiaj ten widok możemy uzyskać właśnie z góry.
A też najczęściej przedstawiana jest ośnieżona, bo jest generalnie jakby szczyt ośnieżony przez większą część roku. No ale teraz mamy lato i dosyć krótki okres, kiedy w ogóle można się tutaj wspinać. I no tego śniegu nie ma.
Okej, może jeszcze powiedzmy o biletach. E, Jak się nazywa nasza stacja początkowa?
Nasza stacja początkowa to Kawaguchiko Station. W dwie strony zapłaciliśmy za dwie osoby sto pięćdziesiąt złotych. Jechaliśmy jakieś czterdzieści pięć minut.
Kupiliśmy prowiant na dzisiejszą wyprawę. Kupiliśmy sobie dwie macze, które są przepyszne. Jakieś batoniki mm, sojowe z, też z maczą. Kupiliśmy dziesięć takich onigiri i dwa takie ciastka melonowe. I za to wszystko zapłaciliśmy około sześćdziesiąt złotych. Więc ceny są naprawdę spoko.
Zobaczcie ten piękny widok. Ja po prostu idę i nie mogę się napatrzeć. Jest tak przepięknie. W ogóle Kasi powtarzam sto razy chyba dziennie, że kocham Japonię. Naprawdę, to jest tak fajnie. Wszyscy ludzie są tacy mili. Nawet jak nie znam angielskiego, to zrobią wszystko, żeby ci pomóc. Jest naprawdę ekstra.
Przepyszne jedzonko.
No, mega przepyszne jedzonko i tanie. Ale to też jest dzięki temu, że jen jest najtańszy od trzydziestu ośmiu lat. Więc mieliśmy trochę farta z tym terminem, kiedy pojechaliśmy.
Wykorzystamy w pełni.
<laughs> Tak, no. Tutaj nie będzie diety. Oh my god, przepięknie. Dotarliśmy do Yoshida Trail stacji numer pięć i pół. I takie widoczki. Jesteśmy jeszcze przed stacją numer sześć. O, już takie piękne widoki. Po prostu gdzie się jej podziwia. Szlak nie jest jakiś mega trudny. Może w miarę ostry, ee, ale, ale jest tak przygotowany bardzo pod turystów, że naprawdę spoko się idzie. Mówię, że można iść po prostu powolutku i nie będzie problemu. Idzie się po takich kamyczkach. Tam widziałem, że parę osób się poślizgnęło schodząc, ale naprawdę nieźle.
Ale polecamy wziąć trekkingowe buty. Jednak w takich zwykłych butach, butach sportowych wydaje mi się, że może być tutaj niebezpiecznie.
No, zdecydowanie.
Tutaj fajnie widać, jak ten szlak idzie. Tam, tam i tam. Szczytu nie widać, zasłonięty jest. Ciekawe, czy w ogóle będziemy mieć jakiś widok <laughs> ze szczytu. No i tak lecimy.
Widok na ten pudding jest moim wymarzonym widokiem, więc będzie cudownie.
No, dokładnie. Ja już mówiłem, jak to jest pięknie.
Góra Fuji to aktywny stratowulkan, który ostatnio wybuchł w tysiąc siedemset siódmym roku. Choć od tamtej pory nie było erupcji, wulkan jest stale monitorowany przez sejsmologów. W dwa tysiące trzynastym roku góra Fuji została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO jako miejsce o wyjątkowej wartości kulturowej. Każdego roku ponad trzysta tysięcy osób wspina się na górę, głównie w sezonie letnim. Tradycyjnie wspinacze zaczynają w nocy, aby dotrzeć na szczyt na wschód słońca.
I właśnie w tamtą stronę idziemy. Coraz mniej widać. Ale super to wygląda. Tak idzie się w chmurze. No, a z tą pogodą to mieliśmy szczęście. Zaczyna się fajniejsza wspinaczka. Już po takich skałach. Dotarliśmy do pierwszej stacji. Można dokupić jakąś wodę. Można też kiki. Kiki za, za tysiąc pięćset jenów. Burger ryżowy za pięćset jenów. Jest toaleta. Jest też miejsce, gdzie sobie właśnie sobie siąść można i odpocząć. A my dalej w górę.
Ale jesteśmy, ale jesteśmy hikerami.
I żeby nie było, że ta wspinaczka wysokogórska to chwilę, no to tutaj macie dalszy odcinek. Zajebiście.
Doszliśmy do kolejnej stacji. Generalnie teraz szlak głównie jest właśnie taką wspinaczką po kamieniach. Ach, trochę ciężko, ale fajnie. My jesteś, jeszcze nie jesteśmy tak do końca zregenerowani po ostatnich nocach. Dopiero dzisiaj spaliśmy sobie w wygodnym łóżeczku, ale, ale damy radę. Wyjdziemy, Mati?
Tak, zresztą tam widziałem, że można kupić za dwa i pół tysiąca jenów tlen, jakby ktoś sobie nie radził.
O, ale chyba, chyba damy radę bez tego, co?
Nie wiem.
<laughs> Ale ciekawe, ciekawe właśnie. Ciekawie było zobaczyć w sklepiku tlen. Bardzo fajnie. Co chwilę właśnie są tutaj takie miejsca, można sobie usiąść i pójść dalej. A widok niezmiennie magiczny.
No powiedzcie, czy ten szlak nie jest cudowny. Przepięknie. A wchodzi się po takich. Chwilka przerwy. Idzie się zmęczyć.
Na każdej stacji są łazienki i tutaj płaci się dwieście jenów za wejście. I zobaczcie, tutaj jest taka suszarka na ręczniczki, żeby nie wykorzystywać papieru, tylko w sensie do umycia rąk, tylko właśnie są takie ręczniczki wielokrotnego użytku. Fajne, co?
Kolejki na szczyt. Już jesteśmy teraz tu bliżej. Temperatura już sięga tak minus dziesięć stopni. E, dziesięć stopni. To, co my tutaj widzimy, jest tak piękne, że ciężko mi to opisać słowami. Ja pierdzielę. Boże, jestem tak zachwycony tym wszystkim. Jeszcze na szczycie nie jesteśmy, szczyt jest tam. Zaraz tam wejdziemy. Ale może skorzystam z okazji, że przestało wiać. Jak widzicie, jest całkiem zimno, że lód się utrzymuje.
I naprawdę momentami grubo wieje. Jak, Kasia, twoje samopoczucie?
Bardzo dobrze, bo widzę szczyt.
<laughs> No.
Jestem, jestem zmęczona, ten hike generalnie jest ciężki, jeżeli chodzi o wydolność.
No. Tak.
Widzieliśmy wielu ludzi, którzy przyjmowali tlen. Jakby jest to nic jakby złego, jakby lepiej wejść z tlenem niż nie wejść w ogóle. Um, i, I na pewno dużo łatwiej jest wejść z tymi kijkami. My wchodzimy jakby bez nich, bo właściwie nie wiedzielibyśmy, co z nimi potem zrobić.
Mhm. No tylko wyrzucić, nie?
E, tak, tak, więc, więc nie chcieliśmy ich brać, ale no da radę wejść bez, ale na pewno jest dużo łatwiej z, więc to nie jest nic takiego totalnie nieprzydatnego i na każdej stacji tutaj na tych kijkach drewnianych zbiera się takie pieczątki.
No bo...
Potem jeżeli masz, macie jakby okazję wziąć się do domu, no to to jest taka fajna pamiątka stąd, bo z każdej stacji ma się inny jakiś taki stempel. Widoki po prostu zapierają dech w piersiach. Z jednej strony właśnie rozmawialiśmy przed chwilą z, z, z ludźmi z Kanady, że z jednej strony może fajnie jakby dzisiaj niebo było czyste, bo byśmy cały czas widzieli um, widok z, jakby na, na dół, ale z drugiej strony ten cały szlak w chmurach jest po prostu tak niesamowitym przeżyciem, że nie zamieniłabym tego na żaden inny. Tak magiczny i tak, tak w jakiś sposób trochę mroczny.
No dokładnie.
No naprawdę, prze, prze, przecudnie. A właśnie czasem ta mgła odchodzi i się pokazują takie widoczki.
Tak. Ale momentami było naprawdę ciężko. Zwłaszcza trochę dało mi to w kość te ciągłe zmiany stref czasowych. Bo my praktycznie z Nowego Jorku mieliśmy grubą zmianę, znaczy do Nowego Jorku, później do, do Los Angeles, teraz do Japonii. No to były naprawdę intensywne trzy tygodnie w Stanach. I teraz wspinamy się na trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć metrów. I no ja odczuwam to. Wydaje mi się, że zanim wylecieliśmy, byłem trochę, trochę lepszej formie byłem, no ale myślę, że odpocznę kilka dni. Teraz zaczął się taki spokojniejszy czas naszej podróży. Wow, ale pięknie. Dobra, lecimy na szczyt. Tutaj widzicie krater tego wulkanu. Spowity w mgle i lodzie. Tak, to pięknie. Wiem, że się powtarzam, ale naprawdę. Totalnie było warto. Jak będziecie w Japonii, to koniecznie wejdźcie na Fuji. Chociaż nie wiem, czy jestem w stu procentach obiektywny, bo odkąd tu przyjechałem, to wszystko mi się podoba.
Na zboczach góry Fuji można znaleźć różnorodne ekosystemy, od lasów liściastych u podnóża góry po surowe, skaliste tereny na wyższych wysokościach. Właśnie skończyliśmy nasz hike. Jest godzina siedemnasta, zaczęliśmy o ósmej. I co? Fajnie było. Polecasz?
Dajcie spokój z tym.
<laughs> Generalnie widoki były przepiękne, ale hike jest ciężki. Jeżeli chodzi o wejście, to czasem trzeba się wspinać na takich, no, jakby na, na skałach, na kamieniach. Mm, a jeśli chodzi o zejście, to jest to po prostu bardzo długie zejście, bo jakby z góry schodzi się takimi ścieżkami i one są z takiego jakby żwiru, więc cały czas trzeba być jakby takim um, gotowym, wspiętym, żeby się nie poślizgnąć, bo to jest po prostu taki miałki żwir.
A wiadomo, jeden nieostrożny krok i można sobie skręcić kostkę czy coś.
A tam dużo osób się przewracało. Bardzo dużo osób widziałem.
No.
Dobrze liczyło. Ja to byłem blisko wiele razy.
Tak. Mimo że mamy jakby buty stricte do, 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 do chodzenia po górach, to już sobie wyobrażam po prostu, jak byśmy w takich zwykłych, płaskich podeszwach tam po prostu jechali na tyłku pół drogi. Więc bierzemy sobie teraz kawkę, czekamy na autobus, a potem robimy sobie wieczorem jakąś ucztę, bo spaliliśmy miliard kalorii.
No dosłownie.
Dobra.
Ten, a ten iPhone mi pokazuje, że spaliliśmy jakieś dwa tysiące osiemset.
Mm. A wiadomo, że trzeba to nadrobić, żeby poszło w mięśnie. <laughs> Dobra. Widzimy się potem.
Przypadkiem, czekając na autobus, trafiliśmy do takiej świątyni. Mi się wydaje, że jakieś życzenia do bogów. Dosłownie tam obok. Wszystko nowoczesne, takie przygotowane pod hike. Idzie się po prostu w jedną uliczkę dalej i takie coś.
A wszystkie te miejsca znajdziesz na Janus Estate, stronie dla podróżników i inwestorów. Gotowe mapy podróży, wyszukiwarka nieruchomości i analizy polskiego rynku mieszkań. Góra Fuji z jej idealnie symetrycznym kształtem jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli Japonii i jest często przedstawiana w literaturze, sztuce i filmach.
Cześć, jest następny dzień. Wstaliśmy, spakowaliśmy się i już wymeldowaliśmy się z hotelu. Dzisiaj właściwie nasz dzień będzie polegał na dostaniu się do Osaki. Podróż będzie trwała około sześciu godzin. Dzisiaj też pierwszy raz jedziemy Shinkansenem, więc opuszczamy miasto niedaleko góry Fuji i ruszamy dalej w trasę. Byliśmy już dzisiaj w Family Mart, kupiliśmy sobie śniadanie. Kupiliśmy sobie takie pierożki, niezmiennie onigiri. Tutaj ja mam z tuńczykiem i majonezem, Mateusz ma z kawiorem,
Kawiorem.
普通列車大月行きまもなく発車をいたします。
tak? Kawiorem. Nasza ulubiona matcha z mlekiem
Train for Otsuki will soon depart. Passengers, please stay in the car.
i zielona herbatka. Więc mamy prowiant, ruszamy w podróż i widzimy się w następnym vlogu.